Jest jeden trik, który potrafi natychmiast uciszyć człowieka próbującego cię upokorzyć. I uwaga, to nie jest ani przemoc, ani agresja, ani nawet sprytna riposta. To coś, czego twój przeciwnik kompletnie się nie spodziewa. Wyobraź sobie zwykły dzień w pracy. Ktoś rzuca w ciebie kąśliwym komentarzem. I nagle czujesz, że nie wiesz, jak zareagować, nie chcesz się tłumaczyć, nie chcesz wybuchać, ale chcesz postawić jasną granicę. Szukasz w głowie jakiejkolwiek reakcji. A rozwiązanie jest banalnie proste. Spójrz tej osobie głęboko w oczy i po prostu się uśmiechnij. Nic nie mów. Po prostu trzymaj ciszę. Trzymaj ją długo. Jeszcze chwilę. I patrz, co się dzieje. Druga osoba się gubi. Ty przejmujesz inicjatywę. Od tej sekundy to ty kontrolujesz sytuację.